Witam, szanowne grono operatorów. Jestem drugi dzień na zastępstwie. Jak widzicie, na Tereksie 91 2008 roku z tą najmniejszą kabiną. I właśnie dzisiaj byli, serwis był, przyjechał, zamontował mi klimatyzację. No mówię, super. 3 lata po wejściu rozporządzenia przyjeżdżają montować klimatyzację. Jest rok 2002, maj. I przyjechali klimatyzację zamontować. Jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Ale panowie, jak ich ujrzałem z klimatyzatorem, którym wciągnęli na górę, to spójrzcie i pomyślcie, co ja pomyślałem. Co to jest? No co to jest? Przyjechał serwis, zamontował klimatyzację. No dobrze to rozwiązali, tak? Jest klimatyzacja, jest. Na pewno przewidziana przez producenta do tej kabiny, do tej wielkości kabiny. Czyli tyle zajmuje miejsca klimatyzator, co przeznaczone jest dla operatora, czyli dla mnie. Jak sami widzicie, kiedy fotel obracam, uderza o klimatyzację. Ale widzicie, ona nie jest nowa. Tak jak tutaj jest napisane sprawny, czyli to już z zeszłego roku albo jeszcze wcześniej, na pewno ma trzeci rok, tak jak jest rozporządzenie, bo inaczej by wcześniej by tego nie kupili. Po co? Pobijana jest cała, już widać, że nieraz była w takiej sytuacji. No okej, czyli tak panowie, moja droga ewakuacji jest zastawiona przez klimatyzację. Pewnie producent o tym pomyślał, tak? No, na pewno. No jak serwis przyjeżdża i montuje taką klimatyzację, czyli jest świadomy tego, że ona jest dostosowana i przeznaczona do tej kabiny, tak? Do tego modelu żurawia. Tak? No to dobra. Czyli drogę ewakuacji mamy zastawioną. Na budowie cały czas mówimy o tym, że wszystkie drogi ewakuacyjne mają być drożne. Mają być drożne. Tak? Wiadomo po co, żeby jak najszybciej opuścić miejsce zdarzenia, wypadku, nie wiem, coś się by zapali, tak? Dobra. Czyli tak. Lepiej zamontować może operatorowi w tym momencie spadochron, żeby szybciej wyskoczył przez okno, niż wyjść z tyłu, wyjść z kabiny przez drzwi. Chyba że to miejsce, ta dziura, która jest zabezpieczona, jest wyjściem ewakuacyjnym i serwis powinien mi zostawić śrubokręt, gwiazdkę, żebym w czasie ewakuacji szybko to odkręcił i wyszedł. Tak? Z kabiny, opuścił kabinę jak najszybciej. Chyba że to jest przeznaczone miejsce Na szyberdach lub panoramiczny dach, tak? Ja nie wiem. Bo ja cały czas myślałem i jak byłem na innych modelach, na innych żurawiach tego samego modelu, tu była klimatyzacja lub tu była klimatyzacja zamontowana lub z tej strony, tak czy tak, klimatyzacja, która nie była oryginalna i przeznaczona do tego modelu, to były zamienniki, które były montowane tu, a reszta klimatyzacji była z tyłu, tak? I rura była odprowadzona z tyłu, tak? A nie coś takiego, no nie wiem, to jest do biura, do domu. Panowie, no. Sami wiecie, ile tu jest miejsca, tak? Dla mnie już nie ma miejsca. Jest tylko dla klimatyzacji. No. No dobrze, panowie, ale pomyślmy sobie w takim bądź razie, wyobraźmy sobie taką sytuację, że dochodzi do zdarzenia jakiegoś, kolwiek. I na przykład, nie wiem, no żuraw się przewraca, do tej firmy się często przewracają. To fakt, to sami wiecie. Ale no dobra, no zapali się coś, tu się coś zapali, czy cokolwiek, no nie wiem, no to wyobraźmy sobie tą sytuację. Siedzimy i mamy opuścić właśnie szybko kabinę. Szybko w tym momencie mamy opuścić kabinę. Co robimy? Odbezpieczamy fotel, żeby go obrócić. No ale oczywiście go nie możemy, tak? No co? Ale no tak, zapomniałem. Serwis mi powiedział, jak to przede wszystkim robić, bo się zapytałem, jak mam opuścić kabinę, jak mam odwrócić fotel i wyjść. To powiedzieli, że słuchaj, to się robi tak. Pierwsze musisz wstać, odwrócić się, otworzyć drzwi lub uchylić, żeby odsunąć klimatyzację. Tak? Żeby mógł obrócić fotel. No jakoś to ciężko jest, no ale damy radę. No dobra, panowie, kurde go macie. No troszkę ciężko jest. Dobra. No tyle jest miejsca, tak? Ale jak ją wystawię bardziej, przewróci się, to mi później powiedzą, uszkodziłeś, połamałeś, zapłać. Znów operatorzy niszczą sprzęt, nie dbają o nic. No okej. No dobra. W tym momencie otworzyłem sobie drzwi, to szybko siadam na fotelu. Odbezpieczam fotel, odwracam fotel i zobaczcie, tyle jest miejsca, no. Tyle jest miejsca. O. Na szerokość butelki, tak? Postawionej pionowo. Zobaczcie, odwracam się, tyle ma miejsca, patrzcie. I teraz co? Szybko wstać i chyba przeskoczyć trzeba, tak? <clears throat> Czy może szybszą wersję wziąć klimatyzację, wystawić ją. Tak, wystawić ją, obrócić się, obejść ją i co? W tym momencie jestem przy drabince, tak? Patrzcie, i mogę wejść po drabince.
Super. Ale dobra, no a wyobraźmy sobie jeszcze jedną sytuację. Poczekajcie. Kiedy operator w środku zasłabł, cokolwiek się stało. I nagle przyjeżdża straż pożarna, nie wiem, karetka, policja, cokolwiek, tak? Służby ratownicze. I nagle się znajdują przed kabiną, czyli dwóch ratowników. Jak widzicie, jestem ja i wyobraźcie sobie, że tu stoi ratownik, czyli jest miejsce dla dwóch osób, tak? Otwierają kabinę. Patrzą, co jest. Klimatyzacja. Wow, super. Fotel, a na fotelu operator. Jak mamy się dostać do operatora? Jak? Przede wszystkim trzeba wynieść klimatyzację. Znów wynosimy, tak? I co się stało? Klimatyzacja zajmuje jedno miejsce albo operatora lub w tym momencie ratownika. Czyli już nie mamy dwóch miejsc dla ratowników, dla dwóch osób, tylko dla jednej. I co teraz zrobić? Trzeba obejść, jeden ratownik już jest w środku. Dobra. Odwraca ten fotel. Odwrócił fotel, ok. Tak? No i dobra. No ale w tym momencie, jak już są trzy osoby, czyli jest dwóch ratowników i jeden operator, którego trzeba ewakuować, trzeba znieść na dół, czyli jakoś go wydostać z kabiny. Co muszą zrobić? Tutaj. Wydostają go. I co znów jest? Klimatyzacja. Czyli klimatyzacja znów tu jest, tak? I znów zajmuje jedno miejsce przeznaczone albo dla ratownika lub operatora, tak? Czyli co? Najlepiej by było pozbyć się klimatyzacji, czyli co? Ją wynieść na górę przed otwarciem kabiny i przemyśleniem tego, czy w tym momencie wynieść z kabiny ją na górę, żeby się nic nie stało klimatyzacji, bo później potrącą za uszkodzenie, czy ją po prostu zrobić na szybkiego. Ewakuację klimatyzacji na dół. 30 pięter na dół? Tak, wziąć. I po prostu dodać i dać jej tylko jeszcze spadochron i spuścić na dół. Bezpiecznie. I w tym momencie można operatora wynieść z kabiny, wyprowadzić z kabiny, żeby on opuścił kabinę i dalsze czynności ewakuacyjne przeprowadzać, tak? W tym momencie, tak panowie? Jak myślicie? Możecie to skomentować. Ale dobra, nie myślmy o tym złym, co się może stać, bo na pewno to się nie stanie. Takie rzeczy się nie dzieją. Dobra. Jeszcze jedną sytuację wam pokażę. Dobra, następna sytuacja. Przychodzimy rano do pracy. Otwieramy kabinę, jesteśmy uśmiechnięci. I co? Jest klimatyzacja. Już masz popsuty humor. Mówisz, kurde, kto to pomyślał o tym, żeby coś takiego tutaj wstawić? No kto?
Dobra, wyjmujemy klimatyzację, żeby wejść do kabiny. Obracamy się, wchodzimy. Na przykład, dobra, przebieramy się, zdejmujemy buty, zakładamy kapcie, zdejmujemy spodnie krótkie, coś, żeby było wygodniej. I zanim obrócimy fotel, trzeba co zrobić? No wstawić klimatyzację, no kurde, o Jezu, no wstawić klimatyzację, no to co? Stawiamy klimatyzację, oj panowie, no przepraszam, jedną ręką ciężko, ciężko, zamykamy te drzwi, ale zaraz, nie możemy zamknąć drzwi, bo przecież musimy pierwsze usiąść, obrócić fotel, tak? Właśnie, dobra, czyli co? Wypychamy klimatyzację. Wypychamy klimatyzację. Tak? Otwieramy drzwi. Dobra, wypychamy ją. O, mniej więcej. Dobra. Obracamy fotel. Dobra, obróciliśmy. Wstajemy. W tym momencie wstajemy. Co robimy? Wciągamy tą klimatyzację do środka, żeby... Ojej, chyba nie pasuje znowu. No dobra, jakoś jak widzicie, no. Nie wszystko jest idealne, ale nie ma co narzekać. Jest ok, przemyślane przez producenta. No przecież serwis by czegoś takiego nie zrobił, żeby sprzęt nieprzewidziany do tej kabiny przynieśli i zamontowali. No gdzie? Nigdy. Dobra. Okej, panowie. Tak. I siadamy. I możemy rozpocząć pracę. Sprawdzić żuraw, czy jest sprawny technicznie. Dobra, dobra. Wszyscy wiemy, jak to jest. Ale pomyślmy sobie jeszcze w ten sposób, że chcemy się załatwić, zrobić, załatwić nasze potrzeby. I co? No kurde, no i znów nie mogę obrócić fotela. Czyli co mam zrobić? Stać tak i wiecie, z naszą najlepszą w tym momencie przyjaciółką, butelką, czy znów otworzyć drzwi, wziąć, wystawić trochę klimatyzację, usiąść na fotelu, obrócić fotel, wstać i to teraz, nie wiem, przy otwartych drzwiach czy co. Pyk. Zamykamy teraz drzwi i stoimy. No. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. No nie wiem, no ile tu jest miejsca. No patrzcie. O, mniej niż ten. No wyobraźcie sobie. Zobacz, że metrówki nie mam. Buty tam się mieszczą. O, nasze ogrzewanie na zimę. Kurde no. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. Przecież no, przecież tak dbają o operatorów, no. Brakuje mi naprawdę słów. O bezpieczeństwo, standardy pracy, nie wiem, no. Panowie.
Co to jest? 3 lata mieliście na dostosowanie się do przepisów. I dalej stawiacie te skrzynki. 3 lata minęły i dalej się dostosować nie możecie. I co, powiecie mi, że ten żuraw akurat przez 3 lata leżał gdzieś u was na placu? Kłamstwo. Kłamstwo jak nic, no. Bo on z budowy na budowę przyjeżdża, tak? Tak zawsze jest. I co? I to postawicie? I jak to serwis powiedział, że to oni, serwis powiedział, że oni by co innego zamontowali, ale od góry, z góry powiedzieli, czyli zarząd całej firmy powiedział, że im się nie opłaca montować i dostosować tych kabin do innych klimatyzacji, żeby inne klimatyzacje przeznaczono tej kabiny zamontować lub dostosować jakąś klimatyzację, żeby zamontować, bo są za stare te żurawie. No jak za stare żurawie do klimatyzacji, to może za stare też do pracy. No z 2008 roku. I czasem jeszcze mówicie, że to nowy żuraw. No bo są jeszcze starsze. Od węgla nawet, kurde. No są jeszcze. I to jest Warszawa, panowie. Stolica Polski. Takie są standardy. I co? Najważniejsze co jest? Życie operatora, standard pracy, nie wiem, bezpieczeństwo. No co jest najważniejsze? Złotówki. Złotówki prezesów. Jak się opłaca, tak się opłaca. A jak się poskarżycie, zadzwonicie do serwisu czy cokolwiek, poskarżycie się komukolwiek, to co? Zmiana operatora. Operator następny narzeka, następny problemowy. Niech się cieszy, że ma klimatyzację, tak? Niech się cieszy, że ma pracę. No, po co to? Ja się cieszę, że mam pracę. Tu mi dobrze. Pracuję po 8 godzin. Tak jak chciałem, pracuję wreszcie. Nie po 16. Jak byłem zmuszany do tego. Jak ci się nie podoba, to zmień pracę. A może zróbmy tak, jak wam się przepisy nie podobają, to zmieńcie branżę, tak? Albo się dostosujcie. Mam nadzieję, że ten film coś wreszcie zmieni. Następny będzie krok do przodu w naszej branży, że nie będzie tej patologii, tak jak oni to w tym momencie. Obejście przepisów. Klimatyzacja jest? Jest. A czy taka, czy taka, czy operator tam się mieści? Nieważne. Grunt, że jest klimatyzacja, żuraw postawiony, zapłacone za godziny pracy żurawia, operatora tam jakoś trzeba wcisnąć do tego schowka, wrzucić go od góry przez okno, grunt, żeby tam był i jeździł. No i najlepiej, że po 8 godzin? Nie no, gdzie panowie? Lepiej jednego operatora i wychować go jako niewolnika, wbić mu do głowy. Tak najwięcej zarobisz. Po co mieć więcej na godzinę? Lepiej więcej godzin pracować. I zobaczcie, w takich warunkach, tak? No panowie, no ja wiem, że klimatyzacja fajnie, super. Będzie mi wiała tutaj, nie wiem, po rzeczach, czy tam po ścianie. Pewnie będzie działać, nie wiem. Przyjdzie, zaraz będzie w domu upały, to się sprawdzimy, tak? Zobaczymy, czy to będzie dawało radę.
No, nie wiem, ocencie to sami, panowie. Mam nadzieję, że ten film coś wreszcie zmieni, ktoś obejrzy ten film. Ta osoba, która będzie mogła coś zareagować i zmienić nam lub pomóc, cokolwiek zrobić w naszej branży. Na plus, nie na minus. Pozdrawiam was i życzę miłego dnia.